Siema, z tej strony Haucu, a to będzie trzecia część tutoriala, jak ułożyć kostkę Rubika 3x3. Pierwszym etapem jest ułożenie żółtego krzyża. I tak, są trzy na to sytuacje. Jest taka sytuacja, że mamy L-kę odwróconą i musimy wtedy wykonać ten algorytm następujący, tak żeby L-ka była właśnie tak, jak pokazuję. Może być kropka, to wiadomo, z której się chce strony, i L-ka to musicie wykonać ten algorytm tak. I jakiej by sytuacji nie było, robimy taki algorytm. Jak widzimy, mamy żółty krzyż. I teraz będziemy dopasowywać te klocki krawędzie. Tak, patrzymy sobie, łączymy na przykład ten z tym. O, mamy ten i ten. I jak te dwa są źle, to trzymamy kostkę tak, żeby ten dobry był naprzeciwko i po prawej stronie. I wykonujemy taki algorytm. Jak widzimy, wszystkie klocki nam się dopasowały. Teraz robimy algorytm na zmianę narożników. Ja już tu mam jeden dopasowany, ale wy możecie tego nie mieć i po prostu dopasowujecie tak długo, aż jeden wam się tu nie wpasuje, a jak już tak będziecie mieć, to wykonujecie ten algorytm na tej ściance, aż te tutaj będą prawidłowe kolory. Taki algorytm. Jak widzimy, mi już się kolory dopasowały. Widzimy, żółty tu ma być, niebieski tu, czerwony tu, więc ten klocek jest ok. Bo jakbyśmy go przekręcili, to by nam weszedł, więc jest ok. No i po prostu robimy algorytm, który już znacie, dół, lewo, góra, prawo. Aż nam wejdzie. Jak widzimy, wszedł. Wy się nie martwcie, że tu się rozburzyło, bo to się naprawi. Teraz jak już mamy to, przekręcamy kostkę o 1 i robimy.
Jak widzimy, kostka jest ułożona. I to by było na tyle. Myślę, że pomogłem. Jeśli by były jakieś pytania, to pisać w komentarzach. No i nara.